Dobra, jeszcze drugi.
Ale nie rzygaj mi tutaj.
No właśnie, próbuję.
To nie wiem, czy to jest bezpieczne. Jak?
Dopiero po przełknięciu zaczęło palić.
Tobiasz chciał pierwsze wrażenia z legendarnego mieszkania, w którym wszystkie filmy powstają. Dlatego mamy tutaj reakcję na żywo. Właśnie już otwieramy.
Zdejmę buciki, żeby nie pobrudzić. Lodówka, w której jest milion jajek. I w której była też kamera przez chwilę. Oraz ubrania, jakże najlepszego youtubera. Mieszkanko super.
W dzisiejszym odcinku będą wyzwania i będzie ser. Tutaj mamy dwa rodzaje tego sera. Dana Blue, duński ser miękki z niebieską pleśnią. Spytaliśmy się ogólnie pani, czy może polecić jakiś najbardziej taki obrzydliwy ser. <laughs> Ale nam powiedziała, że nie będzie nam odpowiadać, dopóki mamy kamerę. Tak wygląda ten ser. Roquefort CHNP, francuski szlachetny ser pleśniowy, wytwarzany z surowego, no, z surowego mleka. Dobra, a więc tak się prezentuje tutaj z jakąś zieloną pleśnią. Ten niebieski kosztował 6,50 za 100 gram, a ten zielony kosztował dychę. Każdy przegrany danego wyzwania właśnie będzie musiał tak naprawdę skosztować tego pięknego sera. A więc tak, tutaj mamy zadania, które będziemy robić. Chyba możemy zaczynać. Pierwsze zadanie. Kto więcej pompek? To jeszcze taki mały disclaimer. Pompki, żeby się zaliczyły, no to wiadomo, musi być pełne powtórzenie, że no <laughs> taki musi być ruch.
To jest niemożliwe, nie?
Dobra, a więc tak jak widzieliście, no była całkiem wyrównana walka, jeżeli chodzi o pompki, także kurwa, także to wyrzucamy.
Czy ja od razu mogę się usprawiedliwić, że dziś klatę robiłem, więc... No ale dobra, zacznijmy od tego.
Możesz sobie go podziabać, albo możesz w całości, jak facet.
Kroić.
I jak?
Dobra, jeszcze drugi.
Ale nie rzygaj mi tutaj.
No właśnie, próbuję.
I bierzemy kolejne zadanie. Kto więcej tabasco?
O!
Teraz, uwaga.
I zamiast tabasco mamy sriracha. Chyba.
Nie było tabasco, więc... Że?
O.
Niestety nie mogliśmy znaleźć, więc mamy sos sriracha. Będziemy się licytować, kto więcej łyżeczek stołowych. To ja zaczynam od jednej łyżeczki.
Dobra, to ja całe wypiję.
Co?
Dla zmiany smaku po tym serze. Odcinka.
No, także calutka łyżeczka. Zaczynamy.
Żeby się nie okazało, że będzie mniej niż dwie łyżeczki.
Nie no, co ty.
Dobra.
Dobra, ja bym powiedział, że to można zaliczyć jako jedną.
Uff.
<laughs> Jak?
Dopiero po przełknięciu zaczęło palić. Może to otwórz i po prostu <coughs> smacznego.
Tak źle. Może po prostu zrobimy tak, że ja ci go tutaj całego wycisnę, a ty będziesz sobie tak jak zupę jadł.
Z tym serem pleśniowym jeszcze.
Chcesz z serem pleśniowym?
Nie.
<laughs> Nie no, nie żygaj. Jeszcze tutaj może ze 4 będą.
Czwarta. Spadać. Nie mogę stracić nawet kropelki. <laughs>
<laughs> Dobra, dawaj, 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 bo się wylewa!
Jeszcze z ręki se zliżę.
Ty masz drugą rundę. Nie wylewały. Czemu ty chciałeś całą butelkę? Przecież mogliśmy skończyć dosłownie, że nie wiem, zjesz se trzy, ja bym powiedział, że odpuszczam. Dobra, koniec. Już więcej nie ma.
O, pięknie.
No zasłużone, butelka pusta. Pora na to, żebym ja zjadł sera. Pierwsza reakcja. O kur... Ale ostry on jest.
Mi nie mów, co jest ostre lepiej.
O, ale taki posmak zostawia. Ale dobra, <laughs> druga łyżeczka, nie mogę się doczekać, jak te kloce będą.
<laughs>
Dzisiaj po treningu akurat możemy sobie białko uzupełnić, jedząc pół kilo sera.
Zapomniałeś dodać przepysznego.
Przepysznego. Bardzo dobry.
Ja chcę wylosować.
Teraz ty chcesz wylosować? Dobrze, to wylosuj.
Przysiady z drugą osobą.
Przysiadę z drugą osobą. Ja cię wezmę tak. O, czekaj.
Aha, że tak.
O kurwa, dobra.
<laughs> Dobra, żebym się nie zrzucił.
No faktycznie na masie, dobra. O, dobra, wystarczy. <laughs> No to mamy zwycięzcę. To jest chyba ten niebieski.
Jak?
Lepszy chyba. Albo nie?
<clears throat> Jak oceniasz ten ser? No to
Jak fajnie, że jeszcze mi 3 kawałki zostały.
<laughs> No spokojnie, to tam wiesz. Chcesz trochę sriracha może? <laughs> Poczułem go, jak gryzłeś go tu obok.
Aż to będzie tak słodko. Uuu. Aż mi ślinka pociekła.
Uj,
Przełknę.
Oj, przydałoby się jakieś wyzwanie takie ze smakiem. Więc następne zadanie to kto dłużej deska? Czyli kto dłużej wytrzyma na planku? 3, 4. No dobra. Czyli bierzemy tego. One są bardzo podobne. Już nie wiem, który jest który.
To co, to może zjedz wszystkie, a możemy wyzwanka sobie robić.
Chcę się podzielić też z tobą tym smakiem.
O, jak miło.
Po tych dwóch kawałkach jest już trochę inaczej. Nie wiem, po co ci ludzie robią te sery. Po co kładą pleśń na sery i żeby to zjadało. A jak się zwykły ser przeterminuje, to można? Chyba nie można. Znaczy, no jak porośnie ser, <laughs> porośnie pleśń na ser zwykły, to chyba nie można.
No nie można. Pewnie jakieś cheaty.
Dobra. Bo tu owijanie w bawoły. O, jak się przełyka, to jest tak... <laughs> Muszę dokończyć.
Dobra. Wezmę sobie te. Coca-Cola Zero na czas.
No tam masz puszkę.
A, dobra. Let's go. Dobra.
Mamy kolę.
Co?
Mamy Coca-Colę Zero, oczywiście, no bo szanujmy się. Pijemy większość z tego, żeby było widać. Potem kończymy z puszki i trzeba będzie udowodnić, że ktoś wypił, czyli przychylić puszkę nad tego i pokazać, że nic nie leci. 3, 4.
Oh. Ale tyle.
Tyle, tyle, tyle.
Kombo.
Kwadrat, kółko, krzyżyk, krzyżyk zrobiłem. Tych pyszności. To nie jest do zjedzenia. Nie da się tego zjeść. Taki to za duże te kawałki, nie ma szans. To jest całkiem spoko, coś nowego takiego. Dla koneserów. Sera. Woda. <laughs> Nie szkoda marnować też. Dobra. Tak.
Przerwa, przerwa, może jakaś. To nie może być jadalne.
Ciekawe, kto na to wpadł. Czy tak po prostu im spleśniał jakiś ser w piwnicy bardzo dużo i uznali, że a w sumie zjemy taki event.
Ziomek zamiast wyrzucić, to po prostu powiedział: a wezmę dla szwagra, <laughs> zobaczymy.
A szwagier, ole dobre.
A szwagier powiedział: o, skąd ty wziąłeś tego sera? O, oui, oui.
Chciałby go.
O. Im dalej w las, tym jest trochę gorzej, ale no, zostały nam jeszcze 3 wyzwania, więc może tym razem ja wylosuję. Kto dłużej utrzyma sól w buzi? <laughs> To nie wiem, czy to jest bezpieczne.
3, 4.
3, 4. Morale, jeżeli chodzi o jedzenie już tego sera, to no nie jest to najbardziej motywujące. <laughs> <laughs> Żeby ci nic nie wypadło, bo to wiesz, drogi towar.
Jakby nie mogę nawet na to patrzeć, co to jest.
To masz rudę emeraldów. <laughs> To wszystko w głowie siedzi. Ten ser jest naprawdę dobry. <laughs>
Leci samolocik.
O Jezu. Nie mogę w ogóle rozróżnić tego niebieskiego od tego zielonego. Dosłownie smakują tak samo, a jeden był prawie 2 razy droższy. Więc jeżeli jesteście koneserami takich serów, no to polecam, żeby kupować ten niebieski, bo naprawdę nie ma w ogóle różnicy w smaku, czyli są równie obrzydliwe. <laughs> Mam nadzieję, że ktoś razem z nami za ekranem właśnie też sobie zajada takiego pleśniaka. Kto więcej sosu sojowego? Łyżki stołowe. Chyba ja zaczynam licytację od jednej łyżki.
Dwie łyżki.
No to ja chyba jestem zmuszony wziąć 3.
O kurde, nie wiem, czy chcę to robić. Tu na pewno całej butelki nie wypiję, ale...
<laughs>
Tylko pytanie, czy ja chcę, żeby tyle soli się dostało do moich żył. Przecież tam...
No to może pójdziemy na kompromis i obaj weźmiemy po jednej łyżce.
I do tego na pół sera.
Tak.
Żeby nie było.
Jedną łyżkę i ser na pół.
Dobra, no znowu po raz kolejny jesteśmy w tej Biedronce i bierzemy sos sojowy, zwykły, nie bierzemy ciemniejszego, tylko no, zwykły. Tyle.
Tutaj mamy sos sojowy, soy sauce.
No.
3, 4.
O,
Jadę żygać.
Będziesz?
Wydaje mi się, że tak. Mogłem cię zostawić przy tych trzech łyżkach.
Ja bym zginął.
Ty byś zginął. Byś leżał, ja bym po karetkę dzwonił, by się spytali, co robiliśmy.
Oni by zobaczyli tylko kamerę na statywie i ser pleśniowy.
Smacznego. Możemy się stukać.
Smacznego. Trochę, aha, zapomniałem tego smaku.
To ja w ogóle ciekawe, czy jest jakiś limit na to, żeby pleśń jeść.
Nie, ale podobno jedzenie tej pleśni jest całkiem zdrowe. Sama ta pleśń w sobie taka hodowana może być zdrowa. Nie wiem, czy dalej jest zdrowa, jeżeli to się przyswaja w ilościach hurtowych.
To ja chyba nie chcę być zdrowy po prostu. Zdrówko. Uj, by się nie zmarnował, to sobie wezmę jeszcze.
Zapomniałem zapalić światła. Wydaje mi się, że możemy powoli zbliżać się do końca i zawalczyć o creme de la creme, ser de la ser, więc pozwolisz, że wyciągnę ostatni odcinek sprint.
Weź.
A więc teraz mamy zadanie na sprint, więc postanowiliśmy sobie, że zaczynamy z tego odcinka tutaj i biegniemy aż tam do tego znaku 30, ograniczenie prędkości i wracamy. No i kto będzie szybciej? Więc Tobiasz biegnie pierwszy i sprawdzamy. 3, 4. O, coś widać? Chyba nie widać. Już wraca. <laughs> Koniec.
Bycie na masie nie popłaca.
Dobra, to chyba moja kolej.
3, 4. Jacob.
O!
Jak wrażenia?
A w drugą stronę...
O kurde.
W drugą stronę było trochę gorzej. Ten odcinek 800 metrów, wydaje mi się, że całkiem niezły czas. Zaraz zobaczymy, kto musi jeść sera. Po skończonym biegu wyniki nas bardzo zszokowały, ponieważ tutaj jest wynik Tobiasza, a tutaj jest wynik mój. I no po prostu, więc uznaliśmy, że jako margines błędu oboje będziemy musieli zjeść ten ser, no bo tak. Widzieliście, jakie były wyniki i pomyśleliśmy sobie, że ten ser nie jest do końca jadalny, dlatego sprawimy mu bardzo honorowy pogrzeb. Nakarmimy nim losowe ptaki, losowe mewy, losowe zwierzątka wodne, wiślane i no musimy się z nim pożegnać niestety, ale no.
Dobra.
Jest. Trzyma się.
Jest w miarę. Dobra.
Papa, serku.
Żegnamy. <laughs>
<laughs> No nie. No nie.
Ptaszki się nie
Czasami najpiękniejszym rzeczom musimy dać odejść, bo inaczej nie uwolnimy ich pełnego potencjału. Czasem im po prostu będzie lepiej na wolności. Dlatego dajmy im odejść i cieszmy się tym, że w ogóle byli.